Nadal szukamy kandydatek do zawodu modelki. Moi drodzy, nie zmienia się również męska część jury. Przed wami Dawid Woliński i Marcin Tyszka. Gdzie tutaj w Rzeszowie znajdziecie top modelki?
Będziemy szukać, szukać, szukać cały dzień.
Ja już widziałem kilka. Czyli są nadzieje. Są nadzieje.
Są nadzieje. Nadzieje zawsze wielkie.
Dzień dobry, nazywam się Ania Koryto, pochodzę z okolic Sanoka. Nikt mnie nie musiał namawiać, bo to było marzenie moje od małej dziewczynki, także, także po prostu realizuję swoje marzenia, to wszystko.
Czy jakoś się specjalnie przygotowywałaś na ten casting?
Nie, właśnie nie, bo ja wczoraj byłam jeszcze bardzo chora i w ogóle nie wiedziałam, czy się, czy się dzisiaj wybiorę. Tak, było dosyć spokojnie. Ja jako osoba nerwowa, stresująca się, podeszłam do tego z dystansem i po prostu na luzie. I sama się coś dziwię, no nie, ale nie, spokojnie. Zapytali się ogólnie, dlaczego, po co, jak, jak, dlaczego tutaj przyjechałam, e, jaką mam sytuację rodzinną, gdzie chodzę do szkoły i po prostu dlaczego po prostu chciałabym być w programie i tyle. Było wszystko na spontanie, ja sobie nic nie mówiłam, co ja mam mówić, po prostu zapytali, no to powiedziałam taka, jaka jestem, prosto z mostu, a nie, żeby tam jakieś mówiły. Bo tam właśnie była taka dziewczyna, która powiedziała wszystko tak po prostu jakby sobie wcześniej ułożyła, jak z ulotki wszystko czytała. A ja powiedziałam tego, zająkałam się trochę, nie powiem, ale tak, spontanicznie powiedziałam o sobie, to co myślę i to wszystko.
Spontanicznie, tak po prostu na luzie. No i teraz co? Do Warszawy będziesz jechała na casting?
Tak, teraz do Warszawy.
Robić kilometry na wybiegu, żeby chodzić dobrze, tak? Ale jak ja nie widzę po trzecim przejściu żadnej różnicy, to się zastanawiam, co dalej. Bo czasami jest tak, że dziewczyna za pierwszym razem idzie bardzo źle, dostaje dwie uwagi, prawda? I idzie lepiej. A tu co jest? Dobra, przemyśl to proszę. Dobrze, że się uśmiechasz. Proszę. Kotek, więcej energii, też po kresce. Bardziej biodra pracujemy, proszę. O tak. Dobrze, noga za nogą. Troszkę dalej zatrzymanie, troszkę dalej. Musi być bardziej pewna siebie. Ja czuję, że chcesz uciec stąd, wiesz? Chcesz tu być? Ja to chcę poczuć, że ty chcesz tu być.
Nazywam się Katarzyna Szkutnik, jestem ze Stalowej Woli. I wszyscy mówią, musisz iść, dasz radę, spróbujesz, a zawsze chciałam zostać modelką i mam nadzieję, że y, na pewno czegoś się już tutaj na, nauczę, coś z tego wyciągnę dla siebie. Już jestem po zajęciach y, nauki chodzenia po wybiegu.
No i jak?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Przede wszystkim chodzi o to, żeby kobieta, nieważne jak wygląda, czuła siebie, czuła swoje ciało, czuła się kobieco.
Co się zmieniło u Ciebie po, po tym, jak zakończyła się emisja drugiej edycji Top Model?
Eee, moje życie się troszkę zmieniło, bo przeprowadziłam się do Warszawy.
Powiedz mi, utrzymujesz kontakty z dziewczynami, ze swoimi znajomymi z programu?
Mm. Z Michaliną Manios bardzo się tak zaprzyjaźniłyśmy po programie, że mamy tak wspólny język, że ja po prostu jestem w szoku, że tak może być e, dobrana e, przyjaciółka z przyjaciółką drugą. Naprawdę byłam szarą dziewczyną e, z małej miejscowości, no i chciałam się wybić, no i e, spełniłam sobie ten swój obrany cel tak naprawdę.
Mhm.
Mm, no i czuję się spełniona pod tym względem, aczkolwiek otworzyło mi to e, dużo e, okien na świat tak naprawdę i podoba mi się to, że mogę spełniać swoje marzenia, na przykład chciałabym śpiewać i też właśnie jestem w trakcie e, szukania wytwórni, mam swojego takiego prowadzącego menadżera, możemy powiedzieć, e, gdzie będzie mnie prowadził, moją karierę.
Mhm.
Będę śpiewać, e, mam w planie nagrać płytę, nie jedną.
A zdradź coś, jaki to gatunek muzyczny?
<laughs> Znaczy pewnie commercial, tak jakby to powiedziała Joanna Krupa.
Mhm. <laughs> No tak, która dzisiaj była też na, na
<laughs> Tak, komercyjne, ale coś na wzór Ewy Farnej, Kai, um, Whitney Houston, ale oczywiście polskie kawałki, bo jestem z Polski.